Hej kochani, dzisiaj zabieram Was do Ightham Mote, fantastycznego pałacu, który jest położony, tak jak większość miejsc, które my odwiedzamy, zaledwie pół godziny jazdy samochodem od Londynu. Wejdziemy tutaj za pomocą tych samych kart, których używaliśmy w naszej poprzedniej wycieczce National Trust. Polecam Wam bardzo. Już jesteśmy na terenie tej posiadłości, dostaliśmy takie naklejki. Dzięki temu łatwo zidentyfikować wszystkich, którzy wchodzą bez wejściówek. Nie wiem, czy to w ogóle jest możliwe, ale dzieci na pewno lubią takie naklejki. Patrzcie, jak pięknie za mną. Cudownie. Zaraz wejdziemy do środka. O, właśnie pokażę Wam fantastyczną fosę, którą otoczony jest nasz przepiękny pałacyk. Piękne miejsce. Przypominam, jeżeli się wykupi członkostwo w National Trust, to do takich miejsc wchodzi się za darmo. A tutaj za mną przepiękne ogrody. Fantastyczne do zwiedzania latem, ale jak widzicie, nawet w tej chwili jest przepiękna zieleń. A tutaj z tej strony dom, do którego za chwilę wejdziemy do środka. Pokażę Wam, jak przepięknie jest wewnątrz tego miejsca.
Zwykle w takich miejscach dzieci otrzymują taki quiz do wypełnienia. Muszą odnaleźć w pałacu te bombki z tymi rzeczami i w nagrodę, jak im się uda to wszystko uzupełnić, otrzymują naklejkę. Piękne schody z tyłu na górę. Idziemy dalej do kolejnego pomieszczenia z dużym kominkiem i z choinką i z taką zbroją rycerza za mną. Spójrzcie, jakie sufity. Piękne. Prawdziwy ogień w kominku. Chciałam taki pokoik do siedzenia i taką bibliotekę ze mną. Przepiękne miejsce. A tutaj spójrzcie. Ciasto świąteczne, czyli taka chatka z piernika, jak to się mówi po polsku. A tu biuro z starym telefonem. Dzisiaj jest tutaj troszkę ludzi. Zazwyczaj było dużo mniej. No ale cóż, takie miejsca są bardzo popularne w wolne dni i w święta. Thank you. I kolejne schody. I kolejne pomieszczenie. Kącik, w którym możemy Pływać z dziećmi, porobić jakieś taką chwilę przerwy pożywimy od zwiedzania. Dzieci odpoczęły, zobaczyły sobie film. Bardzo przyjemne miejsce, żeby zobaczyć, jak kiedyś mieszkali właściciele pałacowi w Anglii. W Polsce również są takie miejsca i pewnie wszyscy je znacie, ale dobrze jest też poznać historię Anglii i historię tych domów. Zwłaszcza, że pewnie nie jest łatwo mieć znajomych Anglików, którzy mieszkają w czymś takim. To jest fantastyczna okazja, żeby zobaczyć, jak kiedyś się żyło w Wielkiej Brytanii. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do wycieczki w to fantastyczne miejsce. W tej chwili jest grudzień, 26 grudnia, jest 15 stopni, więc jak wiecie dobrze, zima w Anglii właśnie tak wygląda i spokojnie można sobie tu przyjechać, pochodzić z dziećmi samemu, odpocząć. Tam za mną ludzie idą do ogródka. Widzicie tą przerwę w żywopłocie. Zwłaszcza latem wygląda to ciekawie, w tej chwili tam nic nie ma. A tutaj są ogrody, które również najlepiej zwiedzać latem. Tam za mną jest też taki plac zabaw w lesie, ale trochę się boimy iść, ponieważ obawiamy się, że będzie błoto, a nie mamy kaloszy, więc lepiej nie ryzykować. Jeszcze przyszło mi coś bardzo ciekawego do głowy. Otóż można sobie tutaj przyjechać na jakąś taką fajną, romantyczną sesję fotograficzną. Jeżeli ktoś chce ślubną, to pewnie trzeba za to zapłacić i ustalić z szefostwem. Ale jeżeli ktoś chce sobie zrobić taką romantyczną sesję samemu, to myślę, że nikt nie będzie miał nic przeciwko. Bardzo fajne miejsce. Polecam.
Przepiękne widoki, nawet wyszło słońce. Takie fantastyczne angielskie stawy, mostki, mnóstwo romantycznych miejsc do zwiedzania, do spędzania razem wolnego czasu. A jednak idziemy w stronę placu zabaw ukrytego w lesie. Chociaż wcześniej wam powiedziałam, że trochę się boję, bo tam może być błoto, ale jednak ryzykujemy i idziemy tam bez kaloszy. Widzimy, że dużo ludzi wraca stamtąd, więc może nie jest tak tragicznie. No dobra, idę przez ten las, przez to błoto, mam nadzieję, że się nie wywrócę. <laughs> Chociaż różnie to może być. To jest właśnie angielska zima. Błoto wszędzie, ale to też ma swój urok. Też jest fajne. Tutaj za mną fantastyczny mostek drewniany i właśnie ten plac zabaw, o którym wam mówiłam. To nie jest taki typowy miejski plac zabaw, bo nie jesteśmy w mieście. Jest to taki bardziej naturalny plac zabaw, gdzie dzieci mogą sobie przejść po tych właśnie kamieniach, tam między patykami. I tutaj widzę jakieś szałasy. No wszystko bardzo ciekawe, bardzo leśne i bardzo fajne, ekologiczne. Zaraz wejdę do jednego takiego. Ups. O! To jest właśnie taki szałas. I tutaj widzę jest również instrument muzyczny zrobiony z patyków przez leśnych ludzi, których można tu spotkać, którzy tu pracują. Ach, w ogóle tego się niestety nie da opisać, ale muszę wam to powiedzieć. Pachnie fantastycznie. Czuję się jak w Polsce na grzybach. Pięknie, pięknie pachnie ten las.
No to koniec już naszej wycieczki. Żegnam się z Wami z tego pięknego mostku i idę z moją rodzinką na herbatę angielską z mlekiem. Myślę, że zasłużyliśmy na herbatę i małe ciasteczko, chociaż po świętach powinnam sobie darować. W lodówce jest jeszcze sernik. To może wystarczy sama herbata w kawiarni przy pałacu.